Na fali sukcesu tej inwestycji powstało wiele podobnych projektów, ale Bażantowo jest tylko jedno i właśnie tu możesz zamieszkać. Przemyślane, siedemdziesięciometrowe mieszkanie z jasnym salonem, dużym balkonem i w pełni wyposażoną kuchnią. Komfortowa sypialnia, pokój gościnny oraz przestronna łazienka przystosowana dla osób z ograniczeniami ruchowymi. Dodatkowe atuty? Klimatyzacja, alarm, rolety antywłamaniowe oraz prywatny magazynek na parterze. Cały teren osiedla utrzymany w nienagannym porządku. Dodatkowo ogrodzony i monitorowany. Do dyspozycji mieszkańców salon klubowy z kawiarnią, biblioteką i słonecznym tarasem, a w najbliższym otoczeniu centrum sportowe, spa, restauracje i sklepy oraz wiele, wiele innych. Cały budynek i osiedle zaprojektowano z myślą o wygodzie seniorów i osób wymagających wsparcia, bez barier architektonicznych i z systemem przywoławczo-alarmowym. Administrator osiedla oferuje na życzenie dodatkowe usługi, w tym sprzątania, prania, zakupów oraz pomocy w codziennych potrzebach i drobnych naprawach. Zadzwoń i przekonaj się sam. Dariusz Otlik.